Do kawałka drewna przybili mnie. Bolało bardzo, ale już nie czuję. Widziałem, jak rozdzierali moje szaty. Uniosłem głowę ku niebu. Modląc się, płakałem. A tyś ugodziła mnie w bok. Krew sączyła się zewsząd. Boś ty jest czerwona. Już zapomniałaś, jak zamieniłem wino w czyste krople dreszczy. A potem skonałem. Bez zmartwychwstania. Trzeciego października dwa tysiące czwartego roku z cyklu sonetów Pannie Czerwonej.